Witam, witam wszystkich, kochani. Kochani, chcę powiedzieć pewnej sytuacji, jakiej niedawno słyszałem. I to jest właśnie coś, kochani, co pomoże nam myśleć o tym, jak nowy człowiek powinien myśleć. Kochani, była taka sytuacja niedawno, ktoś mi to opowiadał, iż przyszła do nich pewna osoba, która niedawno miała operację, miała coś tam wycięte ze środka ze względu na raka i osoba, która mi to opowiada, mówi tak, że przyrządziłam jakiegoś melona, pocięłam melona, przyniosłam, pocięłam go na kawałki i ta osoba, która miała wycięte może pół roku, może rok temu jakiś tam część organu, sama prawie wszystko zjadła. A ja wiem, że ona nie powinna tego nawet w ogóle jeść. No, na tym się skończyła ta rozmowa. Przewijała mi się ta rozmowa przez jakiś czas w głowie i tak sobie potem myślę, zadzwonię i powiem, co ja o tym myślę. I oczywiście, kochani, nie wiem sam, co bym zrobił, gdybym był ja na miejscu tej osoby, dlatego ja nie krytykuję. To nie jest krytyką moją, że źle było coś zrobione, ale już w przemyśleniach my jako dorośli ludzie, jeśli my dorastamy w Chrystusie, powinniśmy wiedzieć, że coś tu nie tak jest. Ponieważ mi powiedziane było, że ona powinna wiedzieć, że jej tego nie wolno jeść. Czyli jej wina, że się tego najadła. No i tak możemy to zostawić, prawda? Możemy szukać gdzieś winy. Ale tu nie chodzi o winę też, kochani. Tu chodzi o właściwość, jak się właściwie w takiej sytuacji zachować. Już faktycznie ja słyszałem, tam było 6 osób i ja nie będę, i ktoś tam mi powiedział, że ja nie powinienem przecież zwracać uwagi tylko na jedno. Ale jako chrześcijanie dlaczego nie? Dlaczego robić apetyt komuś na to, na coś, co ta osoba bardzo może by chciała zjeść? Może tą osobę jednak trzeba wziąć na bok i powiedzieć: hej, słuchaj, tego chyba to prawdopodobnie nie wolno jeść.
Przemyśl to, więc jeśli chcesz, ja to pokroję i niech to ludzie zjedzą z daleka od ciebie, żeby tobie nie robić smaka. Prawda? Pomyślmy o tej osobie. Nie o tym. Nie o, ponieważ kochani, co tutaj pokazaliśmy? To teraz pokazaliśmy, jaka ta osoba jest słaba. Tak, jak ona jest słaba, wiedząc, że nie powinna tego, jeść, ona to zjadła. A może my pokazaliśmy słabość tych 6 osób, że oni musieli coś zjeść. Ewentualnie osoby serwującej, która też nie mogła wytrzymać, też chciała. Ja nie będę myślała tylko o tobie. Jako zawodowi chrześcijanie, czyli jeśli faktycznie Chrystus w nas mieszka, dobrze będzie, jak przemyślimy to. Oczywiście my możemy zrobić głupotę, nie potępiajmy siebie za to, gdyż tak jak powiedziałem, gdy ja zadzwoniłem do tej osoby i zwróciłem uwagę i powiedziałem, słuchaj, ja sam nie wiem, jak ja bym się zachował w tej danej chwili. Gdy ja bym może też tak zaserwował, to bym nawet nie myślał. Może bym nawet potem skrytykował tą osobę. Ale musi też przyjść zastanowienie, że może to trzeba jeszcze w inny sposób rozwiązać. Nie potem plotkując o tej osobie i może jeszcze nawet myśląc, hej, ciekaw jestem, czy ona potem z bólu zwijała się w łóżku przez jakiś czas, czy ją bolało, czy nie wiem, miała rozwolnienie. I tak to będziemy rozpatrywać. Kochani, pamiętajmy, żeby naszym barometrem był Chrystus, a nie my, nasze zachowanie, ktoś z naszej rodziny, ze znajomych. Sytuacja, jaka się nagle napatoczy. Bo gdy czytamy Pismo Święte, jesteśmy dosyć blisko, czytamy prawdę, Słowo Boga, prawda? Ale tylko będąc z Nim, On nas zmienia. Ale wciąż to, jak my żyjemy, to nie gdy my czytamy Pismo Święte, nie gdy my jesteśmy z Nim, tylko właśnie to, gdy jesteśmy testowani życiem. To pokazuje naszą dorosłość albo dziecinność w Chrystusie. Pozdrawiam wszystkich.